Marcin, to już wiemy, że w tym nowym sezonie będziesz w drużynie Arged B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski. U ciebie duża radość, u wielu kibiców też duża radość. Człowiek z Ostrowa. I jak do tego doszło?
Tak, zgadza się. Cieszę się, że dołączyłem do drużyny. Byłem tutaj na miesięcznych, można powiedzieć, testach. Już rok temu chciałem się dostać do zespołu, no z różnych względów się nie udało, miałem też kontuzję, ale że tak powiem zostałem, pozostałem gotowy, cały czas trenowałem, grałem w Pleszewie. No i trener Majewski odezwał się do mnie na początku, koniec, koniec maja, czy nie pomógłbym na początku w okresie przygotowawczym, bo z różnych względów było wiadomo, że nie wszyscy zawodnicy zagraniczni będą i tak dalej. Ja się zgodziłem, zacząłem się przygotowywać, no i liczyłem na to, że się uda, że się uda, że będzie szansa tak faktycznie sportowo to wywalczyć. No i tak jak y, widzimy, udało się. Trenerzy póki co są ze mnie zadowoleni, ja swoją rolę jak najbardziej rozumiem, akceptuję. No ale nie ukrywam, że będę robił wszystko, żeby, żeby to wyglądało jak najlepiej, żebym, żebym, żebym pomógł po prostu zespołowi.
Na początek jeszcze jedno pytanie, bo ty jesteś wychowankiem ostrowskiej koszykówki, ale potem różne miejsca w naszym kraju, głównie na poziomie pierwszoligowym, bo choćby Śląsk Wrocław, choćby Siedlce, jeszcze parę innych klubów, była też przecież Częstochowa. Po ilu latach wracasz do siebie do Ostrowa?
dwanaście lat. No teraz będzie trzynasty rok, nie? trzynaście lat mnie nie, bo wyjechałem od razu po maturze, mając osiemnaście lat, do Częstochowy, później było cztery lata w drugiej lidze, później pięć lat w pierwszej lidze. No i tak się to, że tak powiem, toczyło. Później znowu poprzedni rok był w drugiej lidze. No zwiedziłem całą Polskę, także bardzo się cieszę, że wróciłem tutaj z moją dziewczyną Ewą, się tu już osiedliliśmy na stałe, wróciliśmy w rodzinne strony. Także cieszymy się, ja się cieszę, cała moja rodzina się cieszy, że wróciłem i że, że mogę reprezentować barwy no, klubu, z którego się wywodzę.
No właśnie, my też się cieszymy z tego, że jesteś tutaj w tej Stalówce. To takie trochę też dla ciebie zaskoczenie, z drugiej strony takie spełnienie marzeń. Jak to wszystko traktujesz, co się teraz dzieje?
Na pewno spełnienie marzeń, Dużo rzeczy się na to składa. Wiadomo, że chciałbym zadebiutować w Ekstraklasie dużo wcześniej, nie w wieku trzydziestu lat. No ale jeżeli jest teraz szansa, no to ja to biorę w ciemno, no będę robił, tak jak mówię, wszystko, żeby pomóc zespołowi w tej roli, w jakiej będzie widział mnie trener.
A jak się rywalizuje na treningu z takimi graczami jak Torin Green na twojej pozycji, jak James Florence?
Niesamowite przeżycie. Każdy trening jest dla mnie Bardziej wartościowy niż mecze, do, które do tej pory rozegrałem w swojej karierze, bo no, jest to poziom, pierwszy raz się spotykam z takim poziomem. Na obozach Get Better też grałem z zawodnikami z Ekstraklasy w regularnych gierkach, no ale to jest jednak zupełnie inna bajka niż w klubie, gdy jest rywalizacja o minuty, dużo większa presja wyniku i tak dalej. No, dla mnie to jest ogromna frajda, cieszę się każdą możliwością tej rywalizacji z nimi, no i staram się z każdego treningu wyciągać od nich, pytać, podpatrywać, co robią, jak robią, żeby no, stawać się też lepszym.
Łukasz, z tobą taka jest ciekawa sytuacja, tak? Bo rok temu w tej trudnej sytuacji debiutowałeś w trakcie meczu ligowego ekstraklasowego w Dąbrowie Górniczej. Tam zdobyłeś swoje też pierwsze punkty w ekstraklasie. Teraz znowu będziesz w drużynie ekstraklasowej, także no trochę się dzieje, pomimo tego, że już tam gdzieś trójka się pojawiła z przodu, tak?
No paradoksalnie już zmierzałem ku końcowi, no ale teraz, teraz te ostatnie lata naprawdę e, dałem jeszcze taką fajną iskierkę, że, że jeszcze mam to zdrowie, jest gdzie się rozwijać jeszcze, tym bardziej, że pojawiła się szansa, żeby dołączyć do takiego projektu, jaki tutaj jest, co jest dla mnie niesamowitą przygodą i, i naprawdę, naprawdę uważam, że, że warto było skorzystać i oby, oby odnosić sukcesy z drużyną.
No właśnie, jak się czujesz w tym gronie tych zawodników, jak się z nimi rywalizuje, no bo to są gracze klasowi, tak? Choćby Wiktor Rudd grający na poziomie Euroligi, James Florence, Torin Green, który był przecież w lidze N B A i w najlepszych ligach europejskich. Jak to się gdzieś tam walczy z nimi?
No ciężko, wiadomo, to są zawodnicy światowej klasy, no ale to, to jakby nie zmienia faktu, że bardzo się cieszę z tego, że mogę podpatrywać takich zawodników, mogę zobaczyć, jak oni funkcjonują na co dzień, na treningu, mecze i tak dalej, także no niesamowita sprawa.
Niesamowita sprawa, spełnienie marzeń, wielkie wyzwanie. Jak to wszystko traktujesz?
No, wszystko po trochu. Na pewno spełnienie marzeń w pewnym stopniu, bo nigdy bym nie pomyślał, że będę mógł uczestniczyć w takim projekcie na takim poziomie. Wyzwanie na pewno, bo wiadomo, nigdy sezon jest długi, meczy jest dużo, muszę być cały czas gotowy i, i cierpliwie czekać, pracować jak najciężej potrafię i sprawić to, żeby drużyna też szła dzięki mnie do góry.
Ty dołączyłeś do drużyny, dołączył także Marcin Pławucki. Wy w tych kategoriach młodzieżowych przed laty graliście razem, bo na pewno wielokrotnie graliście przeciwko sobie w różnych klubach, ale razem w barwach klubu z Ostrowa graliście kiedyś?
W barwach Ostrowa nie graliśmy, z tego co pamiętam, raczej nie mieliśmy okazji, natomiast e, razem zaczynaliśmy seniorską koszykówkę w Częstochowie z Marcinem, razem mieszkaliśmy też przez, e, przez trzy lata, także znamy się bardzo dobrze, no i to jest kolejny jakby fajny aspekt tej, w tym całym, w tej całej przygodzie, że, że razem możemy uczestniczyć w tym takim.